Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę dzisiaj z pudełkiem z Geek Gear, z gadżetami z Harrego Pottera. Jest to prawdopodobnie pudełko marcowe. Wiadomo, teraz wszystko jest mega opóźnione, więc do mnie to pudło też doszło dosyć późno. Ja zazwyczaj robię filmy łączone z wszystkich pudeł, no ale nie wiem, kiedy jakiekolwiek pudło teraz do mnie przyjdzie, więc po prostu to będzie takie jednorazowe tym razem. Także zabierzamy się do oglądania, co jest w środku. I na samym wstępie mamy koszulkę. Oczywiście ja sobie przesunę to, żeby było łatwiej. I już widzę, że ta koszulka mi się będzie podobać. Bo to jest czarna koszulka z trzema najgorszymi zaklęciami, czyli Imperio, Avacadabra i Crucio. Bardzo fajna koszulka, bardzo mi się podoba. Jest bardzo prosta, czarne i białe tutaj są te napisy, ale bardzo fajna. Bardzo prosta, ale super. Bardzo fajnie mi się podoba. Ten kościotrup jest czadowy. <laughs> No, także fajnie, fajna koszuleczka. To już mi się podoba jako pierwsze. Co my tu mamy następne? Pertotum Locomotor, czyli to są te figury, które w Hogwarcie pilnują wejścia do zamku. I tutaj mamy taką figurkę składaną. O, coś takiego. I tu jakoś tak pewnie wchodzi w ręce. O! Jakoś tak chyba. Czy może dalej? No nie wiem. W każdym razie mamy taką figurkę. O, teraz jest chyba ok. Dobra. Tu mi odpadło, ale no. Także mamy taką figurkę. No w sumie fajna. Szkoda, że nie jest w takiej pozycji spadającej. W sensie takiej, wiecie, że jak spada na ziemię. Fajniejsza by była, ale ta też nie jest zła. Może być. Kolejną rzecz, którą tu mamy, to widzę, że to jest z tych takich małych kubków, za którym ja specjalnie nie przepadam, ale one zazwyczaj reprezentują eliksir, więc może i ta też nie będzie zła.
Polyjuice Potion. No, czyli ten zmieniający postać każdego, kto wypije, dostosowaną oczywiście do tego, kogo chcą się zmienić, ktoś chce się zmienić. No. Kolor jaki taki może być. Mam już różową, żółtą i teraz jest zielony. No, pewnie ułoży mi się trochę tych <laughs> kubeczków. Następne pudełeczko to jest chyba jakieś lusterko. Ładne, bardzo ładne lusterko. Tak, lusterko. A, super. Bardzo fajnie wyżłobione tutaj. Bardzo ładne. To mi się kojarzy z lusterkiem Hermiony, która idąc, która szukała bazyliszka. O, tak, w ten deseń. Także bardzo ładne, bardzo mi się podoba to lusterko. Jest porysowane tutaj, ale ja nie wiem, czy to nie jest folia ta taka zabezpieczająca. Nieważne, jest ładne tak czy siak. Mamy oczywiście eliksir. O, taki proszek jakby. Draught of Living Dead. Także już mamy tą truciznę, ten eliksir w zasadzie, ale oczywiście ten jest bardzo fajny. Jest mega ciężki, to jest szklana butelka, a w środku to trochę wygląda jak czarnuszka, <laughs> ale to pewnie jest po prostu jakiś piach. No, ale całkiem, całkiem, całkiem fajne. Kolejny charm do naszej bransoletki i teraz mamy znicza. Takiego o maleńkiego znicza. No to jak Wam mówię, za każdym razem nie jest coś, co mnie jakoś tam, coś mi się jakoś super podoba, no ale jest. Jest i okej. Okej, został nam obrazek. Zobaczymy, cóż to takiego jest za obrazek. O proszę. Mamy takiego oto pana. <laughs> Szczerze Wam powiem, że ten nadruk jest dziwny.
Nie, nie podoba mi się za bardzo. Generalnie jakość tego mi się po prostu nie podoba, bo sam obraz jako taki jest fajny, ale jakość tego druku jest jakaś taka dziwna, trochę jakby rozmazana. No niespecjalnie. Niespecjalnie. No ale cóż, bywa i tak. Zobaczymy, co my tu mamy na uletce. Oczywiście koszulkę. Mini kubek. Tak, jest też eliksir. Sirius Black na tym nadruku. Tony Black jest autorem. Jest ta statuetka obronna. Jest Hermiony lusterko, czyli miałam rację, to jest lusterko, kiedy szukała bazyliszka. No i tutaj charm. No, czyli wszystko się zgadza, wszystko jest. I tak naprawdę, tak mówiąc szczerze, to są chyba moje dwa takie ulubione tutaj elementy tego pudełka, bo lusterko jest naprawdę bardzo ładne. Ono jest co prawda plastikowe, bo to jest bardzo lekkie, ale fantastyczny element taki właśnie do kolekcji. Bardzo fajny. Zresztą może to lusterko nawet jest porysowane, bo lepiej jak jest porysowane, a nie takie, wiecie, żywe, prawdziwe, bo wtedy bazyliszek nas nie zabije. Tylko oczywiście się troszeczkę trochę skostniejemy. Także tak, lusterko fajne jest, bardzo mi się podoba lusterko. No i oczywiście eliksir mi się podoba, bo jest eliksir, <laughs> bo ja lubię eliksiry. Fajne jest to, że ten eliksir jest taki duży, to nie jest miniaturka i jest naprawdę bardzo ciężki, taki prawdziwy, prawdziwy eliksir. Także to są takie moje jakby ulubione elementy tego pudełka. Natomiast chyba najmniej podoba mi się ten obrazek, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że no jakość jakby tego nie jest za fajna, nie podoba mi się. Oczywiście no charm też nie jest moim ulubieńcem, ale od samego początku. No i ta figurka w sumie Wiecie, no jest, bo jest, ale w sumie jakby jej nie było, to bym wcale nie żałowała. No i kubek też jest takim elementem, dobra, no jest, bo jest, tam eliksir kolejny, ale w sumie też jakby nie było, to by było ok. Także tak wygląda to pudełko. Oczywiście jeszcze jest koszulka i koszulka też mi się podoba, więc w sumie trzy rzeczy mi się w tym pudełku podobają. To są te trzy rzeczy. O. Koszulka, trucizna, eliksir znaczy zawsze trucizna mówię, no i lusterko. Tak. Lusterko jest takim najbardziej, najbardziej fajną rzeczą w tym całym pudełku i to mi się właśnie podoba. No, także dajcie mi znać, co Wam się w tym pudełku podobało, co nie podobało. Szybki film w miarę, więc coś tam na pewno dla siebie znajdziecie. Dzięki Wam bardzo za uwagę, dzięki za to, że jesteście, że przychodzicie, oglądacie, komentujecie. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Także trzymajcie się ciepło, pa pa. Okazało się, że 2 dni później przyszło kolejne pudełko, tym <laughs> razem kwietniowe, więc dogrywam je po prostu do tego pierwszego pudełka, żeby było razem. Także zobaczymy, co jest w środku. Koszulka oczywiście. I co my tu mamy na koszulce? Widzę, że jest dynie, że są dynie. O. Always fresh pumpkin juice. Ale fajna. <laughs> Śmieszna koszulka. 100% oryginal. No. Sok dyniowy. Śmieszna, śmieszna koszulka, ale bardzo fajna. Lubię generalnie dynię, lubię wszystko, co z nią związane, więc koszulka fajna, kolory też fajnie pasują, no bo wiadomo, pomarańcz, zielony, także spoko. Fajna, fajna koszulka. Co my tu mamy dalej? Mamy różdżkę, ale to zaraz. I mamy kolejny kubeczek mini. Mogliby sobie darować z tymi kubeczkami. No ale cóż zrobić. I tu mamy... O, Veritaserum. No to w sumie ładny kolor ma ten kubeczek. Może powinnam zacząć pić ten espresso. Może to by był dobry <laughs> pomysł. No, także mamy tutaj eliksir prawdy. Także tak.
Mamy jakieś małe pudełeczko, wyglądające jakby był w środek kawałek. Jest! Szachowy, ale fajnie. Jak pamiętacie, mam już ten klocek jeden, to jest drugi. Także może uzbieramy całą szachownicę, kto wie. No. Także spoko. Jest oczywiście plastikowy, tak jak te poprzednie, no ale... No cóż, najwyraźniej tak ma być. Co my tu mamy jeszcze? Ciężko tu coś znaleźć. O, to jest fajne. Moneta ministra magii. O. Także tak. Ładnie, bardzo ładna. Niezbyt ciężkie, ale też nie jest jak plastikowe. Metalowe jakieś. Fajne, podoba mi się. Bardzo fajne. To jest chyba zakładka do książki z witrażem z łazienki perfektów. Prefektów. <laughs> Perfektów. <laughs> No i napis tego, co było w jajku. Tym takim złotym. Także tak. Ale zakładka. O, proszę bardzo. Zdrapka. Aż normalnie szok. Poprzednio ich nie było. No win! Better luck next time. Peszek. Oczywiście mamy, co jest w środku. Mamy też obrazek. Obrazek jakby na... To jest papier akwarelowy. To jest rysunek węglem czy coś. Ale to z fantastycznych zwierząt jest. Nie pamiętam, jak się ten stworek nazywał. Nie wiem, jakoś trochę dziwne jest to pudełko, powiem szczerze. Coś mi tutaj nie gra. Nie, no jest kwiecień. No dobra. A, jeszcze nie zobaczyliśmy, jak różdżka wygląda. Odłożyłam na bok, a nie zobaczyłam. Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh, zobaczcie. Jakaś taka dziwna w sumie trochę ta różdżka. Kryształowa. Ciężka. Ze żłobieniami. No nie wiem. Nie jest w każdym razie w moim stylu. Lubię kryształy, lubię błyskotki i tak dalej, ale no niespecjalnie. Jest to coś, co by mi się podobało. Jest koszulka. Jest kawałek, tak, do szachów. Jest różdżka. Crystalo Wand. Aha, czyli to jest różdżka zaprojektowana przez Annette Pederson. I jest to różdżka po prostu jednego z artystów. Czasami wybierają po prostu kogoś, kto stworzy różdżkę, tak? Także ta jest zrobiona przez kogoś, zaprojektowana przez kogoś, ale nie jest to mój styl. Jest też tutaj rysunek. Jest on robiony przez Ashley Foster. Także tak. Jest też moneta, która mi się tu schowała, tak. Zakładka do książki właśnie tutaj z syrenką. Chociaż to nie jest syrena. Jak ona się nazywała? Nie pamiętam. Nieważne, nieważne. No i oczywiście tutaj mamy Veritaserum. No i tak w sumie, aż dziwne, że nie mamy Charmsa. Niby miał być co miesiąc, a w tym nie ma. No ale w sumie nie płaczę z tego tytułu, bo to nie jest coś, co ja lubię, więc nie przeszkadza, że nie ma. No i tak naprawdę z tego całego pudełka to podoba mi się koszulka, bo jest fajna. Moneta też jest fajna, też mi się podoba. No i w sumie fajnie, że jest kolejny klocek do szachownicy, figura szachownicy do szachów. Ale tak poza tym, no to szczerze mówiąc, to całe pudełko nie jest jakieś specjalne. Ale to poprzednie też nie było jakieś super ekstra, chociaż według mnie było lepsze, bo był i eliksir, w sumie nawet powiedzmy, że dwa, bo był drugi kubek. Koszulka była fajna.
Także no, lusterko było super. Także myślę, że jednak tamto pudełko było fajniejsze niż to. No ale cóż, tak to już jest. Jeszcze zostało nam kilka tych miesięcznych pudełek, które zamówiłam, więc zobaczymy, może kolejne będzie lepsze. No, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o to pudełko. Dajcie znać, co Wam się podobało, co się nie podobało, czy też macie podobne odczucia co ja co do tych pudełek, no i czy różdżka Wam się podobała, bo mówię, no jest ciekawa, ale nie jest to coś, co by mnie jakoś specjalnie <laughs> przekonywało. No dobra, to by było tyle, także dzięki Wam bardzo za uwagę, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!